Mizgajski. Podanie, no i gdzieś pierwsza piłka, jeszcze Dewucki, jest bramka! No trochę w tym przypadku było, ale najważniejsze dla Clearexu, że pada gol! Nie szukają tutaj, nie mogą szukać bezpośredniego uderzenia. No i świetne wyjście teraz od Nadolskiego. Póki co cały czas Clearex prowadzi do zera. Znowu tutaj rywale domagają się faulu, ale kontra dla Clearexu. Dewucki uderzenie! Tylko znowu słupek obity. Brocki, Dewucki. Dobra, teraz piłka Dewucki, no i czy to będzie rzut karny? Tak jest! Faulowany Dewucki. No i sędzia był bardzo blisko tego faulu. Od razu też żółta kartka dla Maksyma Pautiaka. No gdzieś kibice teraz próbują wspomóc zawodnika ze swojej ulubionej drużyny. Dewucki podszedł do piłki, Dewucki uderzenie bardzo mocne i precyzyjne, a przede wszystkim skuteczne. Absolutnie jeszcze nikogo nie skreślamy. Poprawka, ale znowu słupek ratuje Clearex. Dewucki, Mizgajski. Bardzo szybka gra w wykonaniu Chorzowa. Jest Brocki, jest też przyjęcie od Łuszczka. Opanuje piłkę. Jest Dewucki, pusta bramka, Dewucki pięknie to zrobił. Przemysław Dewucki, a więc trzecie trafienie, hat-trick. No wiemy, jak to w sporcie wygląda, walczy się do końca, mimo że wynik aktualnie bardzo trudny dla gości. Cichy, no i czy był faul? Jest Seget, jest bramka, co zdecydują sędziowie? Bo rzeczywiście mnóstwo zamieszania, ale chyba bramka zostanie uznana. Pusta bramka. Przyjęcie, uderzenie, no pięknie zrobił to Sebastian Brocki, efektownie, efektywnie. No to był naprawdę popis świetnych umiejętności w wykonaniu Sebastiana Brockiego. Znowu pusta bramka, ale czerwone smoki nie mają nic do stracenia. W bramce Oliwier Nadolski. Kostecki, Kostecki, uderzenie, no jest! Jeden do pięciu. Trochę ponad trzy minuty. No i kolejny faul, Dominik Niemczyk tym razem. Bramka może i numer dwa, wcześniej pokonany został Oliwier Nadolski. Znowu oczywiście Mateusz Kostecki, bo jeśli mu wychodzi, to czemu nie prowadzić dalej? Kostecki, tym razem lepszy Nadolski. Ale jeszcze trzeba chwilę poczekać. dwadzieścia sekund, uderzenie, no jest! Trafienie numer dwa, uderzenie pana kapitana Piotr Błaszyk. A więc pięć Clearex Chorzów, dwa Red Dragons Pniewy. Nic się w tym spotkaniu więcej nie wydarzy, nic się w tym sezonie już więcej nie wydarzy, bo tak zakończył się ten sezon dla Chorzowa.